Cześć, PlMudzyn.
dwa cztery X.
A dzisiaj zagramy na serwerze Survival Games. Zapisaliśmy się na arenę, którą? Jedynkę, nie?
Mm, dwójkę. Na dwójkę.
Aha.
No, no na, na jedynkę.
Na jedynkę? No to poczekamy i zobaczymy się za chwilę, jak yy, będziemy już na arenie.
Ja jestem królem zombie.
Dobra, widzimy się po przerwie. Właśnie jesteśmy na arenie jedynce, bo dwójka nam się znudziła.
Dawaj, y...
Biegniemy do naszego miejsca.
No dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Bo tam zawsze nie
Oby co tam było? Czyli to, no to tutaj. Biegnij.
To już jest zakazane na serwie i dlatego wam nie powiemy, co to jest zakazane.
Nie no, dawaj piwo w opisie. Biegnij.
Żebyśmy bana.
Hmm.
O. Mm.
O, czekajcie, ściszę trochę.
To jeszcze, to jeszcze, to jeszcze, to.
Już? Masz?
Yy. Czekaj.
Daj, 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 daj.
Masz to?
O.
A ja wezmę to i miecz.
Okej, bo ty bierz moczek, bo ja nie umiem grać. Dobra, chodź. Gdzie idziemy? Na tamto?
Na wulkan, na wulkan, na wulkan.
O, chodź, pierwszy raz chyba pójdziemy. Ui.
Ja tam typek się strzela, to dawaj szybko, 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 bo my
O kurde. O fuck.
Zostaw go, zostaw go, uciekaj, uciekaj.
Idź mi stąd, Krzysztof.
Nie dednij, nie dedniesz go. No szybko.
Bij go.
Stało się jedno to. Kurde, żelazny mieczek i może uda mi się go zaczekać.
A, a i on dogania nas. Szybko. Ja go odciągnę. Odciągnąć go?
Mm, okej. Odciągnij go, a ja wezmę skrzynię.
Tylko jak mnie dednie, to się zdenerwuję. O, biegnie za mną, no. Czy płonie. No chodź tu, chodź. Uważaj, on za tobą chyba chce iść. Albo on nie umie... Nie, co on robi. O, on... Kurde.
Jest, jest, jest.
<laughs> Do lawy wpadł, jaki to jest.
No lawy, tak, pali się?
No ale woda jest do, dookoła niego, no to.
To mnie trochę H P straci.
Łapką muła o tego.
Dawaj, dawaj, zajmij go, dawaj.
Cześć, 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 cześć.
Tego.
Uważaj na niego.
A, spojrzał się na mnie.
Cześć, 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 cześć.
No, no.
Uważaj, uciekaj!
Wiem o tym już.
Z łapki go walnę. Chodź tu. No chodź tu.
Daj nam jest.
Co? Uważaj.
To, to, już.
To uciekaj, nie bij go, uciekaj. Ja chcę go od tyłu.
Bym się...
Kurde. Kurde, tam jest dwóch kostków. Trzech.
Wiem, oni mają mnie ochronę. Ale fajnie.
Jest, on tam, tamten koleś się na nich.
Nie! Chodź, dobra.
Chodź, uciekamy.
Chodź dobrze. Yy, chyba wolał się nami tak. Co on robi? On chce się utopić chyba.
No oby.
Ej, się utopił? Gdzie on jest?
Tak!
Utopił się?
Chyba. Opisało was kilka byt, nie wiem, co to znaczy. Ale może się utopił. Ale uważaj, czy tych gostkowych. Jest tutaj coś? Ale nic nie widać.
Też szukam.
Chodzę pod wodą.
Ja ciebie na filmie będzie widać, czy to on, czy nie on.
Nie. Nie utopił się.
On jest areny wyszedł, dlatego i ten. Czekaj. Hmm. Dobra, nie zobaczę już.
Ile, po ile rund nagramy? Po trzy, dwie rundy i koniec filmika?
Chodź tam, tam jest skrzynka, tam jest skrzynka, dawaj tam.
Gdzie?
Do góry. Tam do góry, widzisz? Taki mostek jest.
Ej no!
Ła, bijemy!
Kurde!
On żyje! Uważaj!
Zabrał wszystkie rzeczy. Fuck, dednę. Ej, on deda! Deda, deda! Kurde. Ja sobie uciekam. Nie. Kurde, koleś na spawnie.
Dobra, ja na dwójkę się zapisałem, prawda?
Zapisz się.
Na jedynkę się zapisałem,
Jedynka chyba lepsza, nie? Czy ty wolisz dwójkę?
Na jedynkę. Na jedynkę się. Dobra, jestem szesnasty.
O, dwa jabłka mam mi, mi dropy.
To ja pójdę do naszego domu, sobie coś porobię.
Spocz. Bo nie pokażemy ten... Nie, nie, ale bym kordył nie pokazał.
No kurdów nigdy. W ogóle będziemy musieli się przenieść.
Czemu?
Ale kogo mamy lol. Bo jeszcze ktoś to znajdzie i nam pokaże.
U, mam spodenki. Ale ja chciałbym mieczyk. Oła.
Kurde, tego miecza będzie porobił. Y, miecza, kurde, jak miecza.
Ty to powiedziałeś, nie ja. Jest, mam żelazny mieczyk i trzy melony.
A tak, dawaj, dobij tamtego, dobij tamtego. No.
Ej! Co jest? Znikło mi. Jest, mam żelazny mieczyk. I skrzynka na drzewie.
A co, poszłeś do tamtego balkoniku, co ci mówię?
No.
No widzisz, dobij.
I tego...
No.
I mam dwa pork chopy, nice. Chociaż wiem, że to przegram. Bo ja nie umiem grać na S G.
To potem nagrywasz. No, do lawy mnie spadł. Już miałem y, ten iść tam, nie?
Kurde, gdzie to jest jakiś koleś zarsznego?
Kurde, zapomniałem, że teraz to głupie ustawienie drewna jest, bo ja nam podłogę robię.
O, spodenki.
Drewno.
Ja ci chyba nie będę robić tego.
I mam trzy tego, trzy takie... Hmm, nie melony. Znaczy melony, tylko w tych, tych. E, nie, mam melony nie te do jedzenia, tylko że trzeba je rozbić.
A, to magiczne? To magiczne melony. No to rozwal.
Trzy takie, fajne, nie? Tylko nie, na razie głodu nie mam. Kurde, gdzie oni?
I zrób sobie barykadę z tego, jak ktoś cię będzie gonił.
Ej, no.
Ja już tak robiłem, i tak się podpadł. No mu ten, na lianach to dałem.
Ej, tam coś tam jest. Czekaj, zobaczę. Tam chyba nic nie ma.
A ja nam brzydką podłogę robię.
O, tam chyba będzie jakaś skrzynka.
A ja nam brzydką podłogę robię. Na banka będzie skrzypiał. A jak już zrobię mnie to...
No co rób?
Będę się widzieć.
I tak sam tam będziemy się przenieść.
Szósty. LOL. Rozwalam drewno, a mi idzie level na górnika. Mm, o, już prawie siedem.
Ej, widzę gościa. Czekaj, on mocny? Dwóch ich tam jest, cienkich, ale ja ich nie dogonię. Ale oni nawet miecza nie mają chyba.
Dobra, ja idę sobie poszukać domku, bo już trochę kasy mam. Oby domek kosztował drewno kosztowało.
No po co ci?
Może był ładny.
Podłogę z redstone'a zrobisz? O, skrzynka jest. O, ale dwie rybki i enderperła.
Czekaj, coś do mnie robi.
Kurde, gdzie oni mogą być? Widzę ich. O, fuck, trzech. Trzech ich tutaj jest. Ale na szczęście nie sojusz.
Jestem jestem.
Dednę ich wszystkich, dednę go. Tego i tego, dednę, tego dedłem. Trzeciego.
A ja szukam działki.
Widzieliście, widzieliście jakie lagi? Jest, jeszcze jeden został, jakiś cienki. Może to wygram.
Ej, wyjdziesz z areny?
Pogrzało cię chyba.
A właśnie, no właśnie. Znaczy nie.
Czekaj, tu jest jeszcze jeden koleś. On nie ma nic praktycznie.
A ja szukam teraz.
Jak go dednę.
Ja działki teraz szukam.
Spoczko. Ciekawe, czy można kogoś dodać. Ile działka kosztuje.
Działkę można kupować tylko pod, pod tabliczkę.
No gdzie ten koleś?
Tak się nazywa Will. Jak się kupuje? Tybek mówił, że ten, tabliczkami się kupuje.
No ale, bo muszą być tabliczki wolne.
Ale tu
Kurde. Gdzie ten koleś?
no a tu są działki, ale bez tabliczek. Tak są chyba dla V I P a działki, nie takie duże.
Typek sobie domek zrobił z ten.
Gdzie ten koleś może być? O jajko. <gasps> Widzę go! Jest! Chodź tutaj, kurde, mogłem miecza nie wyciągać.